Siemanderko, ja jestem UrlichPL, a to Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. No. Mm, znaczy zagrajmy Farming Simulator dwa tysiące trzynaście. No i siemaneczko, witam was yy, tutaj na naszym odcineczku, kolejnym odcineczku. Hmm, a ja nie mam tego. Szybko, jak to się nazywa? Beczki, ale dobra. E, co dzisiaj? Dzisiaj weźmiemy się za akcję, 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 belowanie. Ale najpierw pokażę wam tak. E, tutaj kiszonka już mi się ukisiła. Będę musiał, będziemy niedługo robić teraz baloty, więc polecimy, będziemy karmić krówki. Tu zrobiłem, tam wykosiłem te resztki, co tu wystawały, jak widzicie. I tutaj ładnie, tylko się wszystko w jedno miejsce wysypałem. Trzeba było bliżej. <laughs> Tu widzieliście i kupiłem nową zgrabiarkę. dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, dobrze mówię? dwa, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem gwiazdkową. Chyba też agrometa, coś tam, coś tam. A widzicie, dwadzieścia dziewięć tysięcy. Więc niezły hajs. Więc dobra, my już tutaj lecimy. Polecimy balotować. Będziemy balować dzisiaj, będziemy słomę z jęczmienia. No, chyba tak, słomę z jęczmienia, no. Coś mi tu nie pasuje, panowie. No ale G G W P. Dobra. Sprawdźmy tylko, czy działa. Wszystko jest ok. Dobra, lecimy na pole. Tak, mówiłem, tutaj wykosiłem tą pszenicę pod odcinkiem i tam wykosiłem tą pszenicę, co tam było na tamtej górce. No i to wszystko jest załatwione, jeśli chodzi o to. Dzisiaj taki bardziej krótszy może odcinek, piętnastominutowy, myślę, że starczy. Przez cały czas po dwadzieścia minut. Niedługo będziemy musieli rzepę tutaj kosić. Zbalotujemy tego poza odcinkiem, będę musiał zbalotować resztę tego jęczmienia. Czyli dwa pola chyba, nie? Czy trzy? Nie wiem, coś takiego. Lecimy najpierw tutaj.
Puszczamy ładnie. O, ale ma ładny ten licznik. Dobra, damy sobie na dwójkę i lecimy sobie tutaj ładnie. Oj, za szybko mówi. A dwójeczką, a czy czwórkę? Też za szybko, no to na jedynce musimy ciskać. Ładnie. Zawija. Proszę was. O czym tutaj pogadać z wami? No i to jest problem. Tak ogólnie, tycząc się tutaj serii z Battlefield trzy, znowu, oczywiście znowu. No chciałem powiedzieć, że no wiem, że na pewno dużo z was widziało całą serię z Battlefield trzy koopa, no nie, wiecie o co tam w ogóle chodzi, takie ten, no ale to nie znaczy, że inaczej. Ha, my z Jesterem robimy to inaczej, nie? <laughs> Gdzie każdy ma inaczej wszystko porobione, czyli każdy inaczej nagrywa i w ogóle i tak dalej i tak dalej, więc tam wiecie, z Jesterem to nie jest takie siatupatu, że tam nic nie gadamy. Czy oczywiście to nawet można powiedzieć, że więcej rozmawiamy niż y, ja tutaj na odcinku z farminga. Aha. Czyli takie robi sobie oryginalne. Tylko że małe. Urąbałeś słuchawki. Dobra. Yy, no i tam można powiedzieć, że opłaca wam się naprawdę oglądać te odcinki, bo tam się nie, czasami dzieją niezłe jajca. Yy, a zwłaszcza ten odcinek, co niedawno właśnie wrzuciłem. Tam były naprawdę jaja, jeśli chodzi. Akurat dobry dzień był chyba, żeby jajka porobić sobie z Jesterem. Włóczmy tutaj, Balociarę. Tutaj podlecimy. No, więc naprawdę nie mówię, że tylko, wiecie, główną serią jest oczywiście farming, nie? Tylko nie mówię też, że wiecie, no, że wszystko się dzieje tutaj. Lol, nawet pokazane jak się o ten. Ty, to takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Dobre. Dobre place'y, dobre, oj, balota. To co denerwuje mnie te sześćdziesiąt, to to, że tak kurde jakaś kitasowo skręca. Tak powoli trochę. A, dobra. A, nieźle. Chcę zobaczyć, czy to będzie rosło ten balot, czy nie. No, więc jak mówiłem, naprawdę oglądajcie B F A. Tam się dzieją czasami naprawdę niezłe jaja.
Naprawdę polecam wam B F trzy. Chociaż wiem, że na pewno już widzieliście, też mówiłem wam, że widzieliście. No. Ale mówię, polecam, oglądajcie. Subskrybujcie też kanał Chestera. Czy tak ogólnie do tej serii to namówimy Chester, żeby z nim nagrywał. Znaczy, no, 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 no żeby, no, no nagrywał, no. No bo to, to chyba o co chodziło. Czyli chcemy z Jesterem, jak skończymy Battlefielda, chcemy nagrywać jeszcze z jakiejś innej gry. Tylko właśnie jest taki problem, najlepiej jak była ta gra darmowa. I na przykład jak macie jakieś fajne, dar-, naprawdę darmowe gry, które jesteście, które są godne polecenia i najlepiej, żeby był koop, yy, to po prostu piszcie w komentarzach. Auto miałem na P W albo cosik. No oczywiście z Chesterem sprawdzimy, może zagramy, więc naprawdę piszcie, piszcie, piszcie. Jeszcze raz piszcie. Yy, co tutaj jeszcze? Nie sobie balotujemy powolutku. Tu zrobimy tą przycz. Bo ona będzie mnie denerwować. Ja się co do serii tak ogólnie z farminga, to jak widzicie, farming pojawia się teraz tylko w soboty. No dlatego, że B F jest w, ogólnie w ten, no, w środku tygodnia. No i tak akurat jest. Tak akurat jakoś przyjąłem sobie, że w sobotę będzie mi chyba najlepiej to wszystko robić. No właśnie, taka prośba do was, że piszcie w komentarzu o czym, jakie mam tematy poruszać na odcinku lub coś, no wiecie. O czym napiszcie, na przykład byście chcieli, że wyrazić swoje zdanie lub coś w tym stylu, co myślę na ten temat, na tamten, no mówię, piszcie wszystko, bo ja tak ogólnie naprawdę trudno mi wymyślić jakiś temat na odcinek, żeby tutaj pogadać czy coś. No jak ładnie powiecie, czy napiszecie w komentarzach, co byście chcieli, tam, czy, o czym chcecie pogadać, albo coś w tym stylu, to okej. Ładnie nakręcaj, nakręcaj. No, zostawiłem kawałek, dobra. Zgłaszać dużo na towar burak cukrowy. Hmm. Nie mam maszyny do buraka.
No ale to po ile teraz chodzę te buraki? siedemset siedemdziesiąt. Chociaż na pewno i tak jest po inaczej sprzedawane, ale... Bo tu nie ma portu, czy czegoś tam. A C sześćdziesiąt się trochę pomęczy, kurde, w takim małym biegu jeździć przez cały czas. No i ja też się trochę pomęczę. Oj, pełno nie zauważyłem, bo nie pika. Popsuta pikawka jest. No i, i zjedzie mi na dół, nie? Skubany. Takie jest dobre. To mnie właśnie najbardziej denerwuje w tych balotach, że no muszą zjechać, no muszą, no jakby nie mogę normalnie stanąć w miejscu. No jakby nie mogę. No więc mówię, oglądajcie B F A, oglądajcie. Ogólnie co by tu jeszcze poruszyć jakiś temat, nie wiem. Widziałem, o, że Mafia Solec stwierdziła, że Boćkowo, nie wiem, Bolusiowo V pięć wyjdzie dopiero na gwiazdkę. Ciekawe, czy będzie jakieś fajne, czy też nie. Może dokończymy już tą serię z Boćkowa i może wejdzie Bolusiowo. Chociaż mam chrapkę na yy, Kujawsko-Pomorskie V dwa, chyba tak, które od Rafika ma wyjść. Tylko nie wiem, kiedy Rafik wyda. Ale tam widziałem bardzo fajne ma pan takie średnie sprzęty. Pogramy sobie, nie? Co myślicie? No ale nie wiadomo, kiedy wyjdzie. Ale daleko zbiera coś trochę. Ta presa. No. Stara, to będzie balotowanie. Będzie rzepak. Yy, trawa. Potem będą... Tą, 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 tą. Po trawie będziemy pszenicę. Balować. No. Potem będzie zbiór tego. Nie, to ja sobie sam zbiorę chyba te baloty, jeśli chodzi o to, to sam będę zbierał. Albo nie wiem, zobaczymy. Potem jak się skończy nie przewracanie trawy, skrabianie, balowanie. Yy, nie wiem co tam jeszcze. To będzie zwóz tego i tamtego.
Mhm. Będą ziemniaki. Znaczy nie, będą... Zobaczymy, czy będzie w ogóle gnój. He, he, he. Czy się zrobi gnój, czy nie. Hm. No kurde, miałem jakiś temat, żeby tu z wami pogadać, ale zapomniałem normalnie. Normalnie, czysto, proszę państwa, zapomniałem. Hmm. No ale co? Czasami tak bywa. Skleroza nie boli. Ale postępuje. No i znowu ma sto procent, no skubany dobry jest. Skurwensen. No nie jedź mi tam. No po, po, pojebało. No ale debil. No nie no, jest psychol. Czekajcie, pójdziemy po niego, bo jak ma tam nie uciekać, to wiecie. Jeszcze gdzieś mi tu leży na końcu pola i co to ma być? Ech, taka kasta ze mnie, że aż upcham wszystko. Oh yeah. Potem układanie stugu. O, to będzie jazda. Tą trzydziestką, która zaraz padnie. Na kaszel. E, podniosłem. Synu. No, zaraz trzeba kończyć. Tak mi to denerwuje. Więc mówię, no piszcie jakieś tam, polecajcie jakieś gierki takie darmowe, które są najlepiej koop albo coś, żebyśmy mogli sobie pograć. Już Chesterem nagrać dla was. Chyba nie. I ten. Też się buguje ta presa. Ja myślę, że ona ma lepsze ten. Że lepsze balociki robi. No ale takie życie. Life is brutal. Nie no dobra, bo ja byśmy to szybciej zrobili, ale ja bym mógł szybciej jeździć tym traktorem, no ale co zrobicie? Taka presa ma wymagania, więc tak musi być. Nie nakręcimy. Dojedziemy kawałek i będziemy zaraz kończyć. Cyk. Jedyneczka. Dobra. Więc subskrybujcie, komentujcie, polecajcie. Yy, piszcie yy, tam te, takie te gry czy coś, nie? No i oglądajcie B F A. Siema, cześć i nara.